Siemanko, dobry wieczór. Witam Was w moim przepięknym kanale. Z tej strony Wasz ulubiony youtuber, Mati Gaming. Zapraszam na już 15 odcinek z trybu Portal 2 serii Custom Maps. Będziemy grać mapę od Dragon Entry. To jest mapa single player oczywiście, dokładnie tak. Mamy już, moi drodzy, na moim kanale już mamy 902 subskrybentów, udało się to dzisiaj wbić. Jestem bardzo, bardzo dumny, widzowie, że to się udało zrobić. Bo teraz mamy równą prostą do 1000 subskrypcji. Oby to się było wbić te 1000 jak najszybciej, dokładnie tak. Więc jeśli chcecie kolejny odcinek właśnie z serii Custom Maps z Portal 2, z trybu Custom Maps Portal 2 już 16, właśnie single player, no to wystarczy tylko jedna łapka w górę pod tym odcinkiem z trybu Portal Custom Maps już 15 i macie kolejny odcinek z serii Custom Maps Portal 2 16, nawet jutro na moim kanale, już dzisiaj nie, no bo już no to jest ostatni film na dzisiaj, który nagrywam dla was, widzowie, dokładnie tak. Otóż to, <clears throat> na koniec dnia, nie? Dokładnie tak. Oczywiście też pomagacie wbić mój cel, czyli 900 subskrypcji do końca, pomyłka, do końca, pomagacie wbić też mój cel, czyli 1000 subskrypcji do końca lutego tego roku. Dokładnie tak, widzowie, lecimy po to teraz, bo mam już 902 subskrybentów, także musimy po to iść jak najszybciej. Damy radę, widzowie, dokładnie tak. No i oczywiście też to mnie motywuje do działania jeszcze filmu właśnie z serii Custom Maps Portal 2 typu single player, dokładnie tak. Oczywiście w opisie oczywiście pod odcinkiem z Portal 2 15 z Custom Maps rozwiniecie opis. Będzie oczywiście podany link do strony do pobierania map Portal 2 single player i multiplayer, czyli Custom Maps. No i tak samo do Portala 1 również single player też Custom Maps map. Oczywiście ta stronka nazywa się twinkygrouportals.com, dokładnie tak. Tak samo też do moich social mediów również, tam będzie link podany. Opisie czy się pod odcinkiem z Portal 2 Custom Maps 15, dokładnie tak. Single player. Do mojego TikToka, Instagrama, do mojej grupy na Discord dla widzów i oczywiście też do mojego maila podana nazwa również tam będzie. Sprawa kontaktów biznesowych oczywiście. Do mnie, wiadomo. No i tak samo też do mojej kalendarzu publikacji filmów, live'ów również tam link będzie i tak samo do mojej specyfikacji komputera również tam będzie link na grupę Discord. Dokładnie tak. Także lecimy, moi drodzy, z testami. Map się nazywa ta mapa jak Dragon. Nie. Entry. Qmaster, o jest. To jest ta mapa. Odpalamy ją. Jedziemy, moi drodzy. Moi drodzy, jedziemy. No, zobaczcie, czy się nagrywa.
Jedziemy dalej, dobra. Uhuhu, taki test na koniec dnia. No powiem wam, że jest wyzwanie. Może być ciekawie. Spróbujemy. No, może damy radę przejść ten test. Damy radę, myślę. My potrafimy takie ciężkie testy przechodzić. Prawda, taka głowa już moja teraz już o tej godzinie nie jest tak dobrze poczęta na testy, ale może damy radę pomyśleć dobrze, mądrze głową, jak rodzę ten test. Pamiętajcie też, że Portal 2 to jest gra logiczna, więc trzeba w niej myśleć właśnie głową. To rozwiąza jakąś zagadkę. Ojej. Okej. Aha. Chodzi o to kostkę wziąć, nie? Właśnie. Chyba wiem, o co chodzi w tym teście. Chyba się domyślam. A kostka, dobra, tu kostka będzie. Okej. To teraz tak, musimy się znowu wyrzucić tym tutaj katapultą tak zwaną, nie? Do góry. Okej. Mhm. Dobra. Lecimy. Dobra. Siup. Hop. Ciach. Teraz musimy rzucić portal. Dokładnie tak o to chodziło. Dobra, teraz wystarczy się tylko rzucić za portal, skoczyć, hop. Ciach, ciach i ciach. I mamy to. To jest koniec testu? Na to wygląda. Zobaczymy. Uwaga. Tak, to jest koniec testu. Thanks for playing. Dziękujemy za grę. Okej, musimy wyjść. Chwileczkę tylko. Poczekajcie minutę. To żeby drodzy końca odcinka z gry Portal 2 z trybu Custom Maps 15, oczywiście single player. No bardzo krótka mapa. Myślałem, że ta mapa będzie dłuższa, ale bardzo krótka była. No tak bywa, ale dobra, akurat na koniec dnia taka krótka mapa to idealnie dla mnie. Dokładnie tak. Bo głowa nie musi aż tak się mocno męczyć. Otóż to.
Także jeśli chcecie kolejny odcinek z serii Custom Maps Portal 2 właśnie single player, no to wiecie, co robić. Jedną, właśnie nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę oczywiście pod tym odcinkiem z gry Portal 2 z trybu Custom Maps serii. Oczywiście single player na moim kanale. Jeśli chcecie kolejny odcinek właśnie z serii Custom Maps, już 16 z serii Portal 2 właśnie Custom Maps, 16 odcinek, no to wystarczy jedna łapka w górę właśnie pod odcinkiem z trybu Custom Maps z właśnie serii, pod odcinkiem właśnie z gry Portal 2 z serii Custom Maps Single Player w odcinku 15. No i macie kolejny odcinek 16 jutro już na kanale. Dokładnie tak. Będziecie mieli. Otóż to. No i też pomagajcie mi cel, czyli 900 subskrypcji. Pomyłka. I też pomagajcie mi cel, czyli oczywiście 1000 subskrypcji do końca lutego tego roku. Dokładnie tak. Że widzowie, lecimy po to. Mam nadzieję, że dacie radę. Trzymam kciuki za was. Dokładnie tak. Także papa widzowie, do zobaczenia jutro na live z gry Fortnite. Żegnam się z wami o godzinie 15 się widzimy. Dobrej nocy, dobranoc życzę, jeśli ktoś idzie spać. Ja idę spać niedługo, więc dokładnie tak. Papa widzowie, do jutra. Na razie, żegnam z wami do jutra na live z gry Fortnite o godzinie 15. Kocham was widzowie, serduszko dla was stoję.